Siemka, witajcie serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek z serii recenzja gameplay kropka p l z gry World of Tanks. W tym odcinku chciałem zaprezentować niszczyciel A T dwa, niszczyciel czołgów piątego tieru z nacji brytyjskiej. Pierwsza dosyć konkretnie opancerzona maszyna jako niszczyciel czołgów, dodana w nowej linii właśnie niszczycielów po ostatniej aktualizacji osiem cztery. Tak więc przybliżę Wam troszeczkę tutaj budowę tego, tej maszyny. Pierwsze, wytrzymałość czterysta pięćdziesiąt, dosyć dobry wynik. Masa dosyć spora względem mocy silnika. Jest to zdecydowanie za słaby silnik i prędkość maksymalna wynosi dwadzieścia kilometrów, jedynie dwadzieścia kilometrów. Prędkość obrotu też myślę jedynie dwadzieścia stopni na sekundę. No i do najlepszej części przechodzimy, to znaczy opancerzenia tej maszyny. dwieście trzy z przodu, a po bokach, jak i z tyłu sto jeden milimetrów pancerza. Kolejna kwestia, która jest zdecydowanie na minus dla tej maszyny, zasięg widzenia. Tylko trzysta dziesięć metrów. I kwestia tutaj badania tego, tego niszczyciela. <clears throat> No, na pewno przede wszystkim, myślę, pierwsze powinniście opracować sobie działo. To jest już według Was do wyboru, czy wolicie grać haubicą, czy wolicie grać normalnym działem lepszym. Ja póki co gram cały czas normalnym działem, którego statystyki widzicie właśnie teraz i jeszcze je tutaj przytoczę. Oferuje to działo bardzo, bardzo przyzwoitą szybkostrzelność. No jest ona wręcz ekspresowa, dwadzieścia sześć strzałów na minutę. Niestety, gorszymi, gorszą sprawą jest tutaj penetracja, średnia sto dziesięć i uszkodzenia dosyć małe, średnie siedemdziesiąt pięć. Natomiast co jest jeszcze na fajnym poziomie, myślę, to jest jeden przecinek siedem sekundy, to jest czas celowania.
Bardzo dobry wynik i myślę, że nie jest złym również wynikiem zero trzydzieści siedem celność w odległości stu metrów. Oczywiście w dalszej części opracowania kolejnych niszczycielów będziemy mieli lepsze dostęp do działa z lepszą celnością, wręcz snajperską. Natomiast tutaj musimy się zaspokoić tylko celnością zero trzydzieści siedem, póki co. Oczywiście w dalszej kwestii opracowanie tutaj to jest silnik, gąsienica, podstawowe rzeczy. No i myślę, że chociażby radio siódmego tieru, jeśli już nie chcielibyście, nie mielibyście ochoty opracowania najlepszego radia. Ja pokusiłem się o zbadanie tego czołgu i zrobienie go jako elitarnego, ale jest to tylko ze względu na to, ponieważ odnosząc się już do kolejnego niszczyciela A T osiem, pierwsze dwa działa są tutaj beznadziejne, jak dla tego niszczyciela i dla tierów, mogę tego wrzucę. Dlatego polecam oczywiście zbadanie, zakup, ale póki co wstrzymajmy się i grajmy na poprzednim właśnie A T dwa niszczycielu. I mając go jako elitarny, możemy sobie tutaj doświadczenie zdobyte na A T dwa wymieniać na wolne doświadczenie. Po prostu do czasu, aż nie opracujemy chociażby tego działa siódmego tieru. Ale już wracam do A T dwa. Przede wszystkim myślę, że w losowaniach wielu będziecie mieli problem z przebiciem od przodu tej maszyny, więc wskażę ponownie tutaj, jak zrobili to, jak zrobiła to ekipa Wargaming. Wskażę słabsze, słabsze miejsca, gdzie powinniście trafiać i napotkacie słabszy pancerz, aczkolwiek również niektórymi swoimi czołgami możecie mieć problem z zadaniem obrażeń z przodu. I te słabsze miejsce to jest tutaj ta pochylona mocno płyta. Podobno tutaj jest y, najcieńszy pancerz, bodajże siedemdziesiąt pięć milimetrów. Następnie słabszy, słabsze miejsce tutaj są to te nóżki wokół działa, nie natomiast ta kula tutaj już w to miejsce nie, nie strzelajmy, strzelajmy tutaj w te elementy. No i oczywiście włas dowódcy to jest wizjerami, tutaj to miejsce jest też również bardziej czułe na obrażenia. No i to jest wszystko, także myślę, że najłatwiejszym elementem do trafienia z większej odległości jest tutaj ta płyta, aczkolwiek tak do końca nie polecam, bo ze względu na jego, jej pochylenie i no po prostu większe szanse, że ten pocisk zrykoszetuje.
Myślę, że tyle tutaj z rozmowy na temat tej maszyny, tak wstępnie w garażu. Przejdźmy zatem do bitwy. Przyznam szczerze, że od razu po wprowadzeniu nowej właśnie linii brytyjskich niszczycieli zainteresowałem się tą linią. Myślę, że z dwóch względów, jakie miałbym tutaj wymienić. Opancerzenie tych pojazdów, to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest to, że działa brytyjskie są bardzo szybko strzelne. I z, z tych dwóch powodów właśnie zdecydowałem się iść właśnie w linię brytyjskich niszczycieli. Jednak oczywiście granie niszczycielami znacznie różni się od grania innymi w ogóle czołgami, a także graniem artylerią. Więc no tutaj jeszcze powiem szczerze, muszę się sporo nauczyć w tej kwestii. Ach, prawie, prawie. No dobra, tutaj z mojej strony takie wnioski już na początku. To, co mnie strasznie denerwuje. Ze względu, że ta prędkość jest dwadzieścia na godzinę, oczywiście już wyjaśnię na początku, że spokojnie jest ona osiągalna, jak najbardziej realna, więc ze względu na tą prędkość często zostajemy w tyle, a natomiast koledzy z naszej drużyny wyjeżdżają do przodu i załóżmy, mając sytuację tego typu, że przedrze się przez przeciwników czołg lekki i dotrze do nas, no to jesteśmy na straconej pozycji. Oczywiście czołg, który rzeczywiście ma sensownie, sensowne działo, sensowną penetrację, wiadomo.
No, ale jednak nie jest to miła i przyjemna sytuacja, zostając, yy, zostając samemu na pastwę losu. Wierzcie mi, że teraz losowanie, które nam zaserwowała gra i wrzuciło nas do takiej właśnie tutaj, do takiej bitwy, jest bardzo korzystne, ponieważ, ponieważ wrzuca ten niszczyciel nawet do bitwy, gdzie musimy walczyć z siódmym tierem, co jest oczywiście nierealne z powodu tego działa, które tutaj mamy dostępne. No jest ono już nieprzydatne całkowicie w bitwach siódmotierowych. Raczej nie mamy co się zabierać do walki z siódmym tierem. Powiem więcej.
Gotów do strzału! Gdzie on się podział?
A, dobra, spóźniłem się. Powiem więcej. Yy, nawet yy, takie K W jeden, podjeżdżając do nas od przodu, yy, mamy z tym czołgiem również problem. Nie, nie celując, nie przykładając się rzeczywiście do bitwy i do strzelania w te słabsze punkty, yy, wiele razy mamy rykoszet. Natomiast oczywiście już od boku, od tyłu nie ma oczywiście żadnego problemu. Ale to taki przykład odnośnie tieru, w którym teraz gramy. Tak więc tak to właśnie też wygląda na bitwach, gdzie my jesteśmy na szczycie tej listy. Jesteśmy właśnie piątym tierem i mamy do czynienia również z najwyższym piątym tierem. Oczywiście myślę, że tutaj, jako że prawie że nigdy nie inwestuję w jakieś dodatkowe moduły typu właśnie naprawy, gąsienice, tak pod względem tutaj już no, sporej liczby rozegranych bitew zainwestowałem, zdecydowałem się zainwestować w moduł naprawy, tak? Zestaw mały naprawczy. No bo jednak y, gąsienica, zdjęcie gąsienic no, dyskwalifikuje nas w jakiś już konkretny sposób. Mamy tutaj Hetzera.
To musiało boleć! Jeszcze raz i pójdzie w piach!
Zniknął on nam na chwilę, on, on tam na pewno stał.
Wykończyliśmy go!
I teraz y, S U osiemdziesiąt pięć z prawej.
Mam go na celowniku. Straciłem cel. Dostał!
Jedzie na Hamas do przodu.
Cel zlikwidowany.
Nie wiem, dlaczego tak zrobił.
Następny proszę.
To musiało boleć. To musiało boleć.
Niestety. Mamy Covenantera, którego chciałbym rozwalić.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
I się to udało. Niestety została y, artyleria i ona będzie nas tutaj strasznie denerwować.
W dziesiątkę!
Więc y, no, wyjdź stąd. Więc z nią będziemy mieli tak naprawdę teraz większy problem. Chciałbym tutaj rozwalić to, to K W jeden, ale może się to nie udać. Spróbuję tutaj jeszcze. No właśnie. Kurczy nam się drużyna niestety.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Trafienie krytyczne. W dziesiątkę! To musiało boleć.
Dobrze by było tutaj jednego z tych czołgów zlikwidować.
Cel zlikwidowany! Następny proszę!
I teraz gdzie się pojawiła reszta, jestem ciekaw. Gdzie zniknęła właściwie.
Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
<clears throat> Niestety, właśnie tak jak wspomniałem, ten niszczyciel jest prawie że ślepy. Chyba trzysta dziesięć metrów. Jeszcze mówiłem o tym na początku. Więc jest też spora wada. Zostałem tutaj praktycznie sam. Jeszcze jest A M X sto pięć, który nie wiem, czy coś rzeczywiście robi w tej bitwie, czy nie. Jeszcze mam tutaj zranionego kierowcę, więc to też jest spory problem. Przy tak wolnym pojeździe to jest mm, właśnie naprawdę spory problem.
No jest K W jeden. Rzeczywiście wyjechał tutaj. I to jest właściwie największy przeciwnik, którego można się bać.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Jeszcze raz i pójdzie w piach. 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 Trafili nas w gąsienicę.
Szczęśliwe rozwiązanie jak dla mnie. Póki co. Ponieważ jeden strzał od K W jeden i myślę, że byłoby po mnie. Jeden strzał w, do-,
Gąsienica zerwana. Stoimy.
w dobre miejsce. I właśnie tutaj K W jeden celowo w dobre miejsce, tak jak, tak jak wam wspominałem. Prawdopodobnie uderzył w tą pochyloną,
Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej.
w tą pochyloną płytę. No nie wiem, no ja będę do końca tutaj przejmował tą bazę. Zostały dwie artylerie i jakkolwiek by jedna lub druga podjechała, już by było na pewno po mnie. Wygląda na to, że jednak już teraz nie wiedzą, gdzie jestem. W każdym razie oni, ja na pewno ich nie widzę, jak zresztą widzicie. No niestety ślepota dobija ten niszczyciel. No i w pewnym stopniu rekompensatą i za działo, myślę, i za y, właśnie tą ślepotę. Rekompensatą jest ilość punktów H P czterysta pięćdziesiąt. Zostało mi jedynie pięć punktów. Podjeżdża, jak zauważyłem, widzę, że jednak gra E M X sto pięć A M i wydaje mi się, że to on mnie uratował przed K W jeden. Szczęśliwie mnie nie trafił, a szczęśliwie trafił K W jeden, ponieważ byliśmy jeden przed drugim. I teraz jedna arty podjechała i dała znać drugiej, więc jestem naprawdę ciekawy rozwiązania tego, tej zabawy.
Podobało się? Mam więcej! To musiał poczuć. Mój cion!
Także bardzo, powiem wam, emocjonująca ta bitwa jest.
Zawieszenie zniszczone. Utknęliśmy.
Uszkodził mi zawieszenie. No, czy ja dotrwam do końca, tego już naprawdę nie wiem.
Zawieszenie naprawione. Ruszamy!
Liczę na to pozytywne <laughs> zakończenie, ale naprawdę, naprawdę jestem ciekawy, czy to się skończy pozytywnie, czy jednak nie. No i, i zastanawiająca kwestia, czy M trzydzieści siedem podjedzie i zaryzykuje, czy jednak y, po prostu będzie chciał dotrwać do końca i gdzieś już się y, ukryje i schowa i poczeka na przejęcie bazy bądź koniec czasu, ponieważ mamy dwie minuty do końca. Ale prędzej będzie to przejęcie bazy. Naprawdę, bardzo fajną bitwę udało mi się tutaj, wygląda na to, zaprezentować jako pierwszą. <clears throat> A jeszcze będzie druga bitwa. Być może dla równowagi. Hmm, hmm, hmm. Jednak zaryzykował.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Ale jemu się to nie opłaciło i bardzo dobry wynik. Bardzo dobra bitwa przede wszystkim. W drugiej bitwie, czy, czy okaże się tutaj dla równowagi i wyższe tiery, zaraz się przekonamy. Wynik jest następujący: stalowa ściana i specjalista, czyli bardzo fajnie. Wynik drużynowy. Oczywiście udało mi się być na samej górze tutaj i zarobek jedenaście tysięcy osiemset szesnaście, naprawa pojazdu trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem, uzupełnienie amunicji dziewięćset osiemdziesiąt, uzupełnienie sprzętu trzy tysiące.
I interesuje mnie potencjalne otrzymane obrażenia dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt, czyli zginąłem parę razy dosłownie przy czterysta osiemdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt H P, przepraszam. No i przejdźmy zatem do drugiej bitwy. Właśnie chciałbym wam zaprezentować, ale to nie ode mnie zależy. No niestety. Podobne, podobna bitwa będzie tutaj. Ale chciałem wam zaprezentować również bitwę, gdzie wrzuci nas do yy, siódmego tieru, jednak to się nie udało. Rozegramy sobie podobną bitwę. Również yy, maksymalny piąty tier. I tak jak wspomniałem w tamtej bitwie, yy, uważam, że najgorszym przeciwnikiem dla tego niszczyciela to będzie yy, takim oczywiście bezpośrednim czołgiem będzie K W jeden. Natomiast oczywiście uciekamy, boimy się yy, artylerii, tak? Zwłaszcza yy, ze względu na mobilność A T dwa.
Do boju!
Tego musimy się również obawiać. Myślę, że pojadę do B jeden i tam ustawię się przodem. No wiadomo, z przodu dwieście trzy milimetry pancerza. Więc to chyba będzie najsensowniejsze rozwiązanie. No, tylko że pytanie, czy rzeczywiście pojawi się tam sporo wrogów, bo jeśli pojedyncze sztuki, to mogą zostać już zniszczone przez ekipę czterech y, maszyn z przodu, ale niekoniecznie. No wiadomo, zanim my tam dojedziemy, doturlamy się, to chwila minie. Aczkolwiek y, gram też porównywalną y, oczywiście Matyldą. Jest oczywiście ciut szybsza Matylda, no ale to też nie jest szybki czołg. Więc Brytyjczyki po prostu mają to do siebie, y, mają tą wadę, są wolnymi raczej czołgami y, z tych y, średnich, ciężkich, bądź jak ostatnio wyszło również niszczyciele, niszczyciele są wolne. Ale myślę, że nadrabiają tutaj y, bardzo fajną szybkostrzelnością.
Jest nasz.
Ale chłopie, weź go rozwal, bo... Bo ja tutaj sam to za dużo nie wskuram. A. No niestety. Wypadałoby się wycofać w sensowne miejsce tak, aby nie zostać w
To musiał poczuć. To musiał poczuć. Jest nasz!
haubica zapewne i no, tak jak myślałem.
Wynośmy się stąd.
Właśnie to jest fajne też odnośnie M cztery, granie z haubicą też jest fajne. Wiadomo, celność, ale naprawdę już jak już zada obrażenia, no to jest huk, jest zgrzytanie zębów. No, pierwsza bitwa, doszliśmy do końca. No tutaj chciałem powalczyć z M cztery, ale nie założyłem w porę, że rzeczywiście on ma haubicę. No i skończyło się jak skończyło, pojechał tam M cztery przejąć y, naszą bazę. Także wyjdziemy sobie już y, z bitwy. I jeszcze kwestia, którą też chciałem jeszcze przez chwilkę poruszyć. Wasz wybór główny no, w tym A T dwa będzie przede wszystkim, czy lubicie grać haubicą, to macie do wyboru tego typu sprzęt. Jeśli natomiast lubicie normalnym działem strzelać, który strzela ekspresowo wręcz, lecz zadaje no, średnie uszkodzenia i średnią penetrację, no to już wybór zależy od Was po prostu. Następnie oczywiście gąsienicę, silnik i dowolnie jak chcecie radio. Ja póki co jeszcze przy tym niszczycielu pozostanę i będę nim grał sobie jakiś czas. Po prostu jest on elitarny i w każdej chwili mogę sobie doświadczenie zdobyte na tym niszczycielu zamienić na wolne doświadczenie. Yy, myślę, że dobry odcinek wyszedł, zwłaszcza pierwsza bitwa. Oczywiście komentujcie właściwie, czy już... O, jeszcze się pokazał wynik tej bitwy, także bardzo szybko się to skończyło. Komentujcie i to, co myślicie właściwie o, tych, o tym niszczycielu, jakieś, jakie są wasze wrażenia. Ja mimo wszystko tą maszynę polecam.
Bardzo fajna, sympatyczna, yy, sympatyczny niszczyciel. No chyba że rzeczywiście nie lubicie tak wolnych maszyn, no ale coś za coś, pancerz kosztem prędkości. Nadal jestem tutaj na plusie, także zawsze, myślę, że zawsze wyjdziecie na plus. Także tego się nie musicie obawiać. Wynik drużynowy, coś tutaj zrobiliśmy, jesteśmy gdzieś tutaj po środku. To wszystko, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!